Nie mogę już słuchać kłamstw o produktywności. Nie pij kawy, bo będziesz zaraz zmęczony. Najbardziej produktywni ludzie, jakich znam, piją tyle płynnej kofeiny, że aż wychodzi im nosem. Musisz mieć zawsze porządek wokół siebie. Dobrze, że nie widzisz, co się dzieje poza kamerą, bo naprawdę złapałbyś się za głowę. Bo widzisz, najważniejszą rzeczą w produktywności nie są pozory, tylko twój napęd. To, czy masz iskrę w oczach i czy jesteś w stanie pojawić się w pracy w momencie, gdy przespałeś 4 godziny. I okej, być może to są ważne rzeczy, ale znam mnóstwo ludzi, którzy tylko stwarzają pozory, robią wokół siebie idealne warunki, a ich robota nadal nie została wykonana. Podam Ci przykład sprzed 2 dni. 2 dni temu miałem ponad 39 stopni gorączki. Myślisz, że kogoś to obchodzi? Oczywiście, że nie. Pojawiłem się na swojej społeczności? Pojawiłem. Czy uczyłem się języka? Uczyłem. Czy trenowałem gry na handpanie? Trenowałem. Także nie róbmy sobie żartów. Zawsze się pojawiam. I właśnie w tym odcinku powiem Ci, jak wyrobić takie nastawienie. Jak być tak produktywnym, że ludzie w Twoim otoczeniu złapią się za głowę i nie będą mogli uwierzyć, że wkładasz tyle wysiłku. Będą błagali Cię, żebyś w końcu przestał pracować. Po pierwsze, odpowiednia suplementacja. Kreatyna, NMN, omega-3, elektrolity. Dzisiaj przed rozpoczęciem nagrywania wypiłem całą butelkę magnezu, potasu, sodu. To one odpowiadają za przekazywanie impulsów elektrycznych pomiędzy neuronami. W nocy tracimy wodę poprzez oddychanie oraz potliwość, czyli rano jesteśmy odwodnieni. I sama woda nie wystarcza, a uzupełnienie ich wspiera skupienie. Dalej kreatyna, absolutny must have. Jest jednym z głównych buforów energetycznych w organizmie. Pomaga nam szybciej wytwarzać energię w postaci ATP zarówno w mięśniach, jak i w mózgu. Ale nauka pokazuje, że aby rzeczywiście trafiła ona do mózgu, potrzebujemy wziąć więcej niż 5 gram. I właśnie teraz testuję to rozwiązanie. Dalej NMN, mononukleotyd nikotynoamidowy. Biorę go od około 4 lat z kilkumiesięcznymi przerwami. Musisz wiedzieć, że NMN podnosi poziom NAD, a NAD wspierają mitochondria, a NAD to cząsteczka, bez której mitochondria nie działają tak, jak powinny. Musisz wiedzieć, że poziom NAD spada z wiekiem, a jego uzupełnienie wspiera metabolizm. Za to omega-3 mają działanie ochronne wobec neuronów. Co to oznacza w praktyce? Obniżają poziom cytokin prozapalnych, które w nadmiarze powodują neurodegenerację. Już dziś wiemy, że DHA wbudowuje się w błony komórek nerwowych, co poprawia ich przewodnictwo. A co za tym idzie, lepiej Ci się pracuje. Tematy zdrowotne podejmujemy również w mojej społeczności Lab Liderów, także kliknij na dole, żeby poznać więcej szczegółów. Po drugie, musisz znać wszystkie 3 fazy produktywności. One są bardzo, bardzo ważne w kontekście wykonywania takiej intensywnej, stałej pracy. Faza pierwsza to jest okres od 0 do mniej więcej 8-9 godzin po przebudzeniu. Wtedy organizm ma naturalnie wysoki poziom dopaminy, adrenaliny oraz kortyzolu. I właśnie dlatego to jest najlepszy moment na zadania ściśle analityczne, które wymagają bardzo dużego skupienia. Niemniej ważne jest światło. Im więcej, tym lepiej. Najmocniej działa światło górne, bo ono stymuluje komórki zwojowe z melanopsyną, podbijając czujność układu nerwowego. Oczywiście najlepiej działa światło dzienne, ale jeżeli nie masz takiej możliwości, to możesz sobie kupić lampę przeciwdepresyjną i położyć ją na przykład na szafce. Na marginesie, przy zamkniętym oknie światło działa 50 razy słabiej, więc jeżeli na przykład chcesz je pozyskać, najlepiej otworzyć. Faza druga to jest mniej więcej od 9 do 16 godzin po przebudzeniu. Tu bardziej przesuwamy się w stronę serotoniny. To oznacza większą kreatywność oraz bardziej abstrakcyjne myślenie. Dlatego na przykład w nocy przychodzą ci jakieś dziwne pomysły na zasadzie, co by było, gdybym związał się z tą kobietą 15 lat temu. Mówi się, że najwięcej takich wyznań miłości jest właśnie wieczorem i to jest zupełnie normalne. To wynika z neurochemii. Zatem jeżeli piszesz takie powieści albo w ogóle powieści, to jest bardzo dobry czas. Wtedy światło powinno być ciepłe, no i nie tak intensywne jak z rana. Faza trzecia jest od 17 do 24 godziny po przebudzeniu. Tutaj albo śpisz, albo pracujesz, <laughs> zależy od ciebie. W tej fazie pozostają najwytrwalsi i najbardziej zmotywowani do pracy. Oczywiście nie mówię, żeby nie spać, więc jeżeli wtedy nie musisz oddać się w objęcia Morfeusza, warto odpalić światło. Ono pomoże ci utrzymać czuwanie, no ale oczywiście zapłacisz za to bezsennością. Po trzecie, dźwięk. Ostatnio celowo kupiłem sobie do pracy ogromny głośnik, z którego bez przerwy leci ambientowa muzyka. Muzyka działa na mózg w bardzo, bardzo konkretny sposób. Kiedy słuchasz jednostajnych, spokojnych dźwięków, twoja kora słuchowa przestaje rejestrować szczegóły. Wchodzi w stan synchronizacji fal mózgowych. Tak jakbyś dosłownie płynął. I zalicza się do tego ambient, biały szum, dźwięki deszczu, natury, handpan, który jest jednym z niewielu uzdrawiających instrumentów. Ponadto też dobrze sprawdzą się binaural beats, je też masz w labie liderów, czyli różne częstotliwości puszczane w obu uszach. I te w okolicach 40 Hz poprawiają pamięć roboczą oraz motywację, bo zwiększają dopaminę w prążkowiu. A jak już zdążyliśmy na początku zauważyć, taki internal focus połączony z motywacją jest niezwykle, niezwykle ważnym elementem produktywności. To, ile jest w tobie iskry, w dużej mierze zdeterminuje, ile pracy wykonasz. A na tą iskrę oczywiście składają się dźwięki i inne elementy. Musisz też wiedzieć, że nie każdy dźwięk działa korzystnie. Najgorsze są monotonne, niejednostajne, czyli klimatyzator, wiertarka, młotek, głośny wiatrak, buczenie lodówki, kosiarka. To obciąża układ nerwowy i przyspieszy zmęczenie. To jest w ogóle niesamowite, bo sam dźwięk wiercenia jest interpretowany przez organizm jako zagrożenie. Możemy zauważyć, że u takich ludzi ciągle podnosi się poziom adrenaliny. Więc jeżeli na przykład twój sąsiad urządza ci takie imprezy, no to ingeruje w twoją przestrzeń osobistą. Brak kontroli nad dźwiękiem oraz obrazem wizualnym jest jednym z największych stresorów dla człowieka. Bo musisz widzieć, żeby dostrzegać zagrożenie i musisz słyszeć, czy ktoś nie jest za twoimi plecami. Ewolucja. I gdy ktoś z zewnątrz narzuci ci nieprzewidywalny hałas, organizm uruchomi walcz lub uciekaj.
No i zazwyczaj wybierzesz uciekaj. Naprawdę trudno się do tego przyzwyczaić. Jak już jesteśmy przy oczach, one są równie ważne przy tym procesie. Sposób, w jaki używamy wzroku, bezpośrednio reguluje poziom pobudzenia w układzie nerwowym. Kiedy przez dłuższy czas patrzysz w jeden punkt, czytaj telefon, twój wzrok przechodzi w stan widzenia tunelowego. To jest sygnał dla mózgu, skup się, ale jednocześnie przygotuj na stres. I dlatego po kilku godzinach wgapiania się w ekran czujesz się zmęczony. To jest zupełnie normalne. Rozwiązanie jest niezwykle proste. Co 30 minut odrywaj sobie wzrok od ekranu i patrz na jakiś odległy obiekt. I to włącza tryb widzenia panoramicznego, który obniża napięcie w układzie wzrokowym. Tak oto wyciszasz ciało migdałowate. Dlatego na przykład jeżeli czujesz napięcie, zdenerwowanie, spacer jest świetnym sposobem. Świetnym sposobem na poradzenie sobie z tym, bo w momencie kiedy idziesz do przodu, widzenie panoramiczne jest aktywowane. Po czwarte, praca w blokach. U mnie to bywa różnie. Czasem robię sobie ją w formacie 35, ale jak jest robota do wykonania, to po prostu siadam na 5 godzin i działam, lecę z tematem. Na przykład Andrew Huberman mówi, że mózg działa w 90-minutowych cyklach ultradialnych. Wchodzimy w stan wysokiej koncentracji, a później on naturalnie opada. Co oznacza, że jeżeli umiesz złapać taki cykl i wejść w tunel pracy, nic nie jest w stanie cię zatrzymać. Ja po prostu nauczyłem się, że chwilowy spadek samopoczucia czy to, że mi się nie chce, nie wpływa na to, czy to zrobię. Jest robota, działamy bez żadnego gadania bzdur. Poczuję się źle? Trudno, let's go, robimy swoje. Po piąte, żucie gumy. Jest to świetny sposób na poprawienie koncentracji. Żucie aktywuje nerw trójdzielny i pobudza mięśnie żuchwy. A kiedy to robisz, podnosi się poziom noradrenaliny w mózgu. Noradrenalina to neuroprzekaźnik, który odpowiada za czujność oraz twoje podtrzymanie uwagi, czyli czy będziesz na przykład w stanie skoncentrować się na jakimś zadaniu. Więc twój układ nerwowy dostaje sygnał: stary, bądź przytomny. Mamy badanie z Cardiff University, gdzie kazali ludziom podjąć się jakiegoś zadania, które wymaga wysokiej koncentracji przez wiele godzin. I co się okazało? Ci, którzy żuli gumę, na początku wypadali trochę gorzej. Ta praca szła im wolniej, ale pod koniec testu, kiedy inni się rozpraszali, oni pracowali niezwykle wydajnie. Niezwykle wydajnie. Czyli jesteś w stanie dłużej utrzymać ten cykl, o którym wcześniej mówiliśmy. Kiedy nie słucham muzyki, bo jestem poza domem albo zapomniałem jej włączyć, no to wtedy korzystam sobie z takich słuchaweczek. One wyciszają mocniej niż stopery i jedyne, co w nich słyszysz, to bicie własnego serca. Ponadto takim moim ostatnim odkryciem są zapachy. Kiedy czuję w powietrzu pomarańcze albo lawendę, zdecydowanie lepiej mi się pracuje. Zapachy działają na układ limbiczny, to jest ta część mózgu, która odpowiada za przetwarzanie emocji. No umówmy się, zapach nie musi przechodzić przez jakieś skomplikowane filtry poznawcze. Dzisiaj z badań wiemy, że zapach cytrusów, zwłaszcza pomarańczy, grejpfruta, poprawia nastrój. W Japonii w latach 90. przeprowadzono pewien eksperyment w biurach call center. Wiesz, co zrobili? Do klimatyzacji wpuścili olejek cytrynowy.
Liczba błędów popełnianych przez pracowników spadła o 50%. O 50%. A gdy dodano zapach lawendy, poziom stresu mierzony tętnem oraz subiektywną oceną pracowników również wyraźnie się obniżył. Więc lawenda działa odwrotnie. Ona obniża aktywność układu współczulnego. Jednakże obie działają na zasadzie synergii. Po szóste, ruch. I tu już nie chodzi tylko o to, że pobudzają się neuroprzekaźniki, lepiej się czujesz, tylko że ruch tworzy ruch. Czyli jak masz momentum w postaci pracy fizycznej, zdecydowanie łatwiej przechodzić się do umysłowej. Tylko to musi być przemyślana praca fizyczna, nie taka, gdzie przez 8 godzin coś przerzucasz. Dla mnie podstawą jest robienie dwóch rzeczy. Trening aktywizujący oraz rywalizacja. Rywalizuję na macie, a trening aktywizujący robię sobie na siłowni. I dzięki temu chcę walczyć podczas pracy. Poprzez walczenie rozumiem stawanie się lepszym. Pogłębianiem swojego warsztatu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jaki dokładnie robię trening aktywizujący, to masz w mojej społeczności Lab Liderów. I dzięki właśnie takim specyficznym ćwiczeniom, które sam opracowałem, podnosi się poziom BDNF. BDNF to nawóz dla mózgu. Rozłóżmy to tak łopatologicznie. Dzięki niemu neurony szybciej się łączą, a ty lepiej się uczysz i łatwiej utrzymujesz koncentrację. Czy to nie brzmi obiecująco? Po siódme, miejsce, w którym pracujesz, ma ogromne znaczenie. Joan Myers-Levy i Juliet Zhu zrobiły prosty eksperyment. Wzięły grupy ludzi i umieściły je w dwóch różnych miejscach. Jedne miały niski sufit, a drugie wysoki. Później dali im jakieś różne zadania poznawcze o zróżnicowanym poziomie trudności. I wyszło coś absolutnie genialnego. Osoby, które pracują przy niskim suficie, zdecydowanie lepiej wypadały w takiej pracy umysłowej, która wymaga skupienia. Byli świetni w takim analitycznym dziubaniu krok po kroku. Natomiast ci pod wysokim sufitem mieli przewagę w zadaniach abstrakcyjnych oraz kreatywnych. Mam na myśli łączenie faktów i patrzenie szerzej na sytuację. Dlatego ja na przykład pracuję w miejscu, które jest bardzo ciasne, ma nisko osadzony sufit i jest wypełnione roślinnością oraz obrazami. W Wielkiej Brytanii i Holandii zrobili długofalowe badania w biurach. W części biur zostawiono klasyczne, sterylne przestrzenie, a w innych dodano zwykłe rośliny doniczkowe. Nic wielkiego, troszeczkę zieleni przy biurkach. I po kilku miesiącach wyniki były takie. U tych, którzy mieli te rośliny, produktywność wzrosła o 15%. I co jeszcze ciekawsze, pracownicy zgłaszali lepsze samopoczucie. I wystarczy tak drobny element jak kwiatek obok monitora, żeby twoja koncentracja oraz nastrój wyraźnie się poprawiły. Czemu z tego nie skorzystać? Po ósme, medytacja oraz hipnozy. Z mojej perspektywy jest to jedna z najlepszych rzeczy, jaka pozwoliła mi wejść na wyższy poziom mentalny, bo oddzieliłem się od pewnych emocji i nauczyłem się spoglądać na nie ze znacznie szerszej perspektywy. Coś, czego nie potrafi większość. Bo ludzie toną w emocjach, wkurzają się, kiedy coś im nie wychodzi, frustrują się. A kiedy nauczysz się patrzeć na emocje z boku, jak na chmury, a nie jak część siebie, odzyskujesz wolność. Całkowitą wolność. Nie ma czegoś takiego jak zniechęcenie. Jest tylko, okej, pojawiła się złość. No to fajnie. Mogę dalej wracać do pracy. Bo po co mam to karmić?
Świetni zawodnicy sportowi też czują lęk, ale różnią się tym, że się z tym nie utożsamiają. Nie utożsamiają. Patrzą na to jak na sygnał i idą dalej, bo czemu nie? I dążę do tego, że to tak samo działa w produktywności, żeby zauważyć pewne rzeczy i powiedzieć, one mnie nie dotyczą. I wtedy możesz jasno zadecydować, pracuję albo płaczę. Tak czy nie? Niesamowite zestawy oddechowe, medytacje, hipnozy znajdziesz w mojej społeczności Lab Liderów. Teraz skupmy się na samym mentalu. Kiedyś Pressfield na swoim blogu opisywał Johna Nabera, który zdobył 4 złote medale w pływaniu na Igrzyskach Olimpijskich. Wszystkie z rekordowymi czasami. I reporter zadał mu jedno proste pytanie. Jaka jest różnica pomiędzy dobrym a świetnym pływakiem? Podczas zawodów niemal natychmiast po wejściu do wody wchodzisz w strefę bólu. Boli. I boli coraz bardziej z każdym metrem. Świetni pływacy to ci, którzy potrafią wejść w strefę bólu i przetrwać w niej jak najdłużej. I o to właśnie chodzi. Ile jesteś w stanie pozostać w tej strefie, gdzie nie masz żadnego uznania? Nikt ci nie klaszcze, nikt nie mówi, że jesteś kotem, super, naprawdę, świetnie to zrobiłeś. Nie ma czegoś takiego. Więc to są te godziny, kiedy siedzisz nad projektem, efekty są niewidoczne. Ale masz w sobie tego powera. Ukręcę głowę temu projektowi. Kiedy piszesz tekst, którego jeszcze nikt nie czyta, ale wiesz, że zgodnie z prawem założenia, tak się właśnie stanie. Będą go czytać z wielką przyjemnością. Bo co to by było za życie, gdyby wszystko szło po twojej myśli? Nie ma w tym żadnej ciekawości. Czegoś, co motywowałoby cię do tego, żeby wstać rano z łóżka. Zatem to jest ta niewidoczna część, praca w cieniu, bez natychmiastowej gratyfikacji. I większość odpadnie, bo chcą pozorów. O, ty jesteś taki fajny, idź sobie odpocznij. Zasługujesz na co tylko chcesz. Zasługujesz tylko na to, na co sam sobie pozwolisz, a nie co chcesz. To jest duża różnica. Od chcenia jeszcze nikt nic nie zrobił, ale od intencji, która jest napędzana ruchem, już tak. Więc różnica między dobrym a wybitnym w produktywności polega na tym, czy potrafisz usiedzieć i nie czekać na wenę, tylko sprawić, by zastała cię podczas pracy. Ona cię zawsze zastanie, tylko musisz wziąć pióro, długopis, klawiaturę i zacząć to robić. U większości ludzi ból równa się sygnał przestań, nie rób tego. U najlepszych ból równa się sygnał jest progres, idziemy w to głębiej. No i teraz przechodzimy do tego pięknego pytania. Którą interpretację bólu wybierasz? Decyzja należy do ciebie. Poprosiłem ChatGPT, aby wygenerował dla mnie jak najwięcej pieniędzy. Chcesz zobaczyć, co z tego wyszło? To kliknij tutaj. Nie wahaj się.